Yo, siemanko, z tej strony Buby trzynaście z tej strony i nagrywamy mój pierwszy odcinek z serii piłki nożnej, a ta seria będzie się nazywała Zaczynamy piłkę nożną w Pro Evolution Soccer. Zaczynamy pierwszy mecz versus Real, Real Madrid versus R C Deportivo La Coruna. Skład Casillas, Pepe, Cannavaro, Ramos, Drenthe, Teria, Schneider, Higuain, Robinho, Raul, Nistelrooy. Po przeciwnej drużynie Ricky, Verdu, Guardado i tak dalej. Obstawiajcie w komentarzach i tak dalej. Zaczynamy. Tak, ta seria ma takie, bo mi się nudziło, to sobie zaczynam nagrywać piłkę nożną. Yy, może to, może się to nie podobać wielu widzom, ale piłka nożna też jest ciekawa. Zwłaszcza w grze komputerowej, gdzie mamy takie akcje nieraz. Gdzie mamy takie akcje do przejęcia piłki, takich strzelania dobrych, profesjonalnych goli. No, my to akurat mamy, będziemy mieli dużo takich akcji, gdzie będziemy mogli obstawiać na dobre składy piłki nożnej. W moim przypadku to tylko będzie Real, innych nie będę wybierał, ale będą dobre kluby z, y, do grania. Na przykład taki puchar, y, który na przykład będziemy nakręcali serię Walka o puchar i... Ach, nie było, była ta dobra akcja. Widzicie, mam tryb dobry. Tutaj będzie dużo takich podobnych akcji, ale w tym meczu jeszcze na przykład możemy zobaczyć takie profesjonalne gwiazdy i tak dalej. O, o. Może on strzelać. Będzie moja. <clears throat> Ramos. mister Lois. O, sam. Sam wybieg, dobra, spoko. O to mi chodziło. Mam tutaj akcję. Nie ma. Piękne wybicie.
Poleciała piłka wzdłuż tego, czego ten. No i dalej, dalej gramy. Akcja będzie akcja, nie. Ach ty. Kurde, gol! Strzelili. Dobra, niech im będzie. Jak strzelili, to strzelili. To to jest właśnie mecz. Chociaż żebym ja dorównał jeszcze. Jest! Gol! Jest! Higuain. Tak. Patrzcie. No to było piękne. Pięknie, mamy remis. To jest to. Brawo. Brawo pierwszej połowy meczu. To jest to. Mamy te piękne chwile. U mnie trzy, trzy strzały na bramki. Takie dwa strzały. Że zero kartek, zero fauli. Zagrajmy dalej. Dobra. I gramy dalej. To jest ten początek dobrego meczu. Tak jak wczoraj był mecz Real Madryt i Sevilla. Tak Real wygrał dwa zero, ale tu nie. Jest. Dobra. Piękny, piękny strzał, piękna też obrona. Mój Iker Casillas spełnia tutaj moje wszelkie wymagania. Tak jakbym grał we FIFA, mi się przypomina. Jest! Piękna, piękna, no to... Chyba Higuain znowu. A na stówę. A piękna. Kurde. To już było, było do napocenia się, ale ja nie pozwolę, bo te wsioki, jak to się mówi, zaraz mogą mi przejąć i, i strzelić. Nieraz jeden sam biegnie z drugim. O kurde, akcja, akcja jest. Nie ma.
Ja? Sam w ogóle.
Into the box. And he's in again.
Jest!
He scores.
Trzecia bramka, ładnie się to zalicza.
Not the safest of
Jak już tutaj przechodziłem karierę, dostałem się do drugiej ligi, ale ładnie.
roaring themselves hoarse.
Mój pierwszy zawodnik to był Barcelona.
Better atmosphere than this for a long, long time.
Najpierw był remis. Potem...
To test the keeper.
Potem były jeszcze do, takie dogrywki z tym, z tą Barceloną. No i potem albo ja wygrywałem, albo oni. A tak na zmianę było. Kurde.
Space for a shot. It's in.
A mi strzelili.
Expertly steadied himself.
Oby nie doszło do tej sytuacji, że jeszcze będę miał z nimi dogrywkę.
The scoreline reads three two. Say the defence keeping back goal quick. No team can afford to concede cheap goals like that if they're going to hang on to a win. Now it's all set up for a fairly tense ending to this game. Good for the neutral, better than for the fans. And shoots!
Nie!
And again! Oh, all level now!
Będę miał z nimi dogrywkę.
The despair on their faces, but the clock showing no
Chyba. trzy trzy, jaki w ogóle wynik. Po co ja to wybijałem? Czemu mi się guziki pomyliły?
is truly remarkable.
Nie mogę. Nie mogę im na to pozwolić.
They did push things, but played their own
Tak. Jeszcze się zapomniał, bez piłki poleciał. Na stówę tak będzie, że będę miał z nimi dogrywkę.
dying moment.
Jak to się mówi, ktoś musi przegrać.
Possibility of a killer goal. Room for a shot. And the shot! It's gone in! Oh, despite taking the lead, they have
Tak, jak to się powiedziało, ktoś musi przegrać i
on the scoreboard.
wcale nie żałuję tego meczu z nimi, bo ładnie się rozegrał Real. Ładnie się rozegrał tutaj.
Three, beautifully poised. This is the last chance saloon now. Neatly done, really dealt with the threat.
Tutaj nikt nie ten, nie miał trudności ze strzelaniem goli, ale brawo, że chociaż dorównaliśmy sobie równo do remisu i chociaż że strzelili ostatniego gola. Tak, mecz mi się podobał. A ja was zapraszam, zapraszam na kolejny odcinek z serii piłki nożnej. Yy, więc ta seria, jak wam mówiłem, nazywa się teraz yy, zaczynamy, coś tam wymyślę na YouTubie, napiszę.
To learn from them if you can. Lessons for the next
Więc podam wam linki, yy, dodam komentarze i pamiętajcie, lajkujcie, subujcie, bądźcie na bieżąco, podawajcie swoim znajomym.
I mam nadzieję, że się Wam podobało z tej, y, ten odcinek. Więc dzięki, narazka, do następnego odcinka. Nara.